Tak od środka każdą rzecz zaraz naprawiają. Silnik, toster, inny sprzęt, problem rozpoznają.
Zegarek bez nich stanie.
Żarówki zgasną też. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Plastik.
Tak! Brawo, Tomku! Jeszcze trochę! Szybciej! Szybciej! Dalej! Jeszcze, jeszcze! Dalej! Już prawie koniec! Dasz radę! Jeszcze! Tidisz! Całkiem szybko poszło. Jeśli jeszcze trochę potrenujesz, to pobijesz rekord!
Bleh.
Tak, masz rację. Pora wziąć sprawy w swoje ręce. Moment. Tom Tomku, wyrzuciłeś śmieci?
Jeszcze nie miałem kiedy.
Dobrze, właśnie na to liczyłem. A ta butelka? Potrzebujesz jej? Wspaniale. Dzięki. Mam jeszcze 5. A to dopiero początek naszej operacji. To misja ratunkowa.
Co kombinuje twój tata?
Co to za misja ratunkowa? Może...
Twój tata jest superbohaterem!
Tak myślisz?
<laughs> Nolik, to było bardzo zabawne. A co w tym zabawnego? To kto inny wybiera się na misję ratunkową? <laughs> Myślisz, że te butelki też są do ratowania świata? A może tata uznał, że pora zacząć segregować śmieci?
Słucham?
Plastik to wytrzymały i praktyczny materiał. Robi się z niego wiele przydatnych rzeczy. Opakowania, zabawki, sprzęty, a nawet i meble. Ale nie wolno ich tak po prostu wyrzucać. Natura ich nie przetworzy. Możliwe, że za parę lat ziemię przykryłaby gruba warstwa śmieci. Żeby tego uniknąć, trzeba segregować śmieci. Wyrzucajcie plastik do specjalnych pojemników. Nie będzie zanieczyszczał planety, tylko stanie się czymś użytecznym.
Nie, to nie ma żadnego sensu.
Simka, superbohaterowie nie zbierają śmieci.
A my to udowodnimy.
Oczywiście. To jest ewolucja. A może to rewolucja? Razem możemy uratować planetę.
Ale masz szczęście, Tomtomku.
Razem możemy uratować planetę.
Tom Tomku, masz jeszcze w pokoju jakieś plastikowe śmieci?
Daj mi chwilę.
Przecież nadal się nim bawisz.
Oddam go w słusznej sprawie. Żaden problem.
Dbaj o to, co jeszcze dobrze działa.
Tato, chciałbym ci pomóc.
Ale w czym?
W tym, co robisz. Chcę być częścią tej misji ratowania świata. Słyszałem twoją rozmowę.
A, chodzi o segregowanie śmieci, tak? Pewnie. Uzbierałem już kilka takich kartonów. Zabierzemy je do przetworzenia?
Serio? A po co? Nie możesz ich po prostu wyrzucić?
Synu, jeśli nie pomożemy naszej planecie, obawiam się, że wkrótce będzie wielkim wysypiskiem.
Ludzie codziennie wyrzucają bardzo dużo śmieci, a można je przerobić na coś zupełnie innego. Na przykład zwykłą plastikową butelkę można przerobić na długopis, na zegarek, krzesło, naczynia, a nawet i na ubrania. Śmieci trafiają do fabryk, w których plastik jest segregowany, rozdrabniany i myty, a następnie rozciągany na włókna, z których robi się zupełnie nowe ubrania. Prawda, że to niesamowite? Ale będzie to możliwe tylko wtedy, kiedy ludzie nauczą się wyrzucać torby, butelki, kubeczki i inne plastiki do osobnego pojemnika. Wyobraźcie sobie, jak wdzięczna będzie wam natura, kiedy wielkie sterty plastiku znikną z naszych lasów i z oceanów. Razem zadbajmy o naszą planetę.
Myślałem, że chcesz ratować planetę. Jak superbohater.
Przecież jesteśmy superbohaterami, a do tego nawet czarodziejami.
Serio?
Daj mi chwilę. Widzisz tę koszulkę? Jest zrobiona z przetworzonego plastiku. Super, co nie?
No co ty?
I co, gotowy? Pora już ruszać!
Ech, wspaniali ci ludzie, zbierają plastik i w ogóle, a my? My robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby urządzenia działały dłużej, żeby nie trzeba było ich wyrzucać. Też powinniśmy segregować śmieci. To dobry pomysł.
Fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.